Cześć, siemaneczko, na kolejnym odcinku z gry Farming Simulator. Na dzisiejszym odcinku e, siejemy i najprędzej wałujemy. Chyba że się nie wyrobimy w czasie, pewnie się nie wyrobimy w czasie, ale e, nie obchodzi mnie to. Mm, napełnimy siewnik do pełna. Chyba tu mamy też ziarno, co nie? Mm, no coś tu jest niby. Oj, oj, oj. Dobra, nie przejmujemy się. Yy, albo zaraz się weźmie to, bo chwila. Bo musimy tamto. Mm, to mieć naprzód podpięte, co nie? Ja bym to sobie wziął super siłą już. Ym, super siłą i zobaczymy. O, postawiło się. Teraz z której strony to się podpinało? Dobra, już wiem z której. Eee, to tu idzie. Mm, teraz to tu. Mm, to tu. A, <laughs> nie podpiąłem. Eee, myślę, że zastanawiałem teraz, widzowie. Mm, dlaczego to odbija tak nam na bok? Okej. Okay. I co? I teraz bym mógł niby co nie napełnić sobie w czasie jazdy. Oj. Oj. <laughs> No też mam pomysł na biznes. Dobra. Mm. Gdzie są nasiona, nasiona? Weźmiemy te co zawsze oczywiście. O Jezu. O, ruskie nasiona. <laughs> My kupujemy najzwyklejsze cztery worki kupimy. A nawet nas nie stać niestety, bo jesteśmy biedni. Kurwa mać. Letkie kichanie. <laughs> Dobra, dwadzieścia tysięcy na pięć lat. Dobra. No i kupujemy oczywiście cztery.
Yy, cztery też te worki będzie trzeba. Bo to by się bardzo kończyło. Okej. Mm, to co wciągnie, to wciągnie. Tego co nie wciągnie do zbiorników, to bierzemy oczywiście. Yy, a czemu się wysypały tamte? Nie wiem. Choć się domyślam. Yy, bo chyba R klikłem przez, yy, przez przypadeczek totalny. Ale na to nie zwracajmy uwagi. Przypadki czasami są różne. Hm. Dobra. To tutaj. No i to tu. I cofniemy trochę. Okej. Co tak nagle duże to? Dobra. Niech się napełni. Napełni się pięknie, dobra, zajebiście. Już cztery minuty minęły ponad. Dobra. I ile tu będzie w ogóle litrów? Chuj wie. Aha, tu jest, dobra, mniej niż tam. Yy, czyli tu idzie to. To <laughs> idzie tu. Yy, I to idzie tu. To idzie tu. I tak. I to z drugiej strony. No i będzie biznes. Dobra. I z otwartą klapą. Będziemy i będziemy sobie napełniać. <laughs> Ale kurwa, ja mam łeb do biznesów. No i teraz trzeba do przodu. Trochę wykręcania, ale to się ogarnie. To gorzej jak teraz, jak będzie podskok potem, to jak to będzie nam spadało na przykład. Ale jak na razie nam się... No, chciałem powiedzieć. Mm, I nie patrzyłem i przez tego wraka, który kurwa y, musiał wyjechać, wszystko spadło niestety.
Ja pierdolę śmieciu zasrany, nie trąb. No. Przestało. Czemu kurwa mać jest taki ułomny? Wiesz co kurwa celu, siedź se tu. Ja kurwa wkurwiłem. Ja się wkurwiłem, niech ten cwel tam siedzi. Nie będzie mi kurwa e, mnie wkurwiał. Ja jeszcze coś przyniosę tutaj, żeby na pewno mu to kurwa przeszkadzało. Sobie będzie siedział dedykowany kurwa czas dla siebie. Ty sobie będziesz jechał, bo ty kurwa grzecznie nie trąbisz. Jak kurwa tamten zasraniec. Już kurwa bierzemy dedykowany e, cały pojemnik e, oprysku na niego. No i siedź teraz śmieciu zasrany. Zatrąbienie kurwa na mnie. Złama się. Dobra. Na spokojnie. Tutaj trzeba na spokojnie i będzie kurwa dobrze. No. Ja to kurwa mam łeb do pomysłów. Teraz trzeba e, ustawić G P S. A może na większą ilość. Dobra. No, kurwa mać. O. No i fajnie. Dobra. I Alt B. I teraz mm, B. A. Aha, ni, ni, nic nie schodzi. A może nic nie schodzi, bo... A, to, to może być otwarte. Tylko y, zły ten mieliśmy. Jak teraz się materiał siewszy do siewu zmieniało? Eee, Boże.
Gdzie? Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. No ja pierdolę. E, jak się materiał siewczy zmienia? Na serio? E, no pod Y. O, teraz się zmieniło, no i fajnie. Bo chwilę temu kurwa nawet współpracować nie chciało gówno zasrane. Dobra. Zobaczymy. No, a dlaczego się nie chce bardziej napełnić? Weź ma. No teraz to kurwa walki będą o napełnienie, tak? Dobra, zajebiście, kurwa. Ile kurwa zmarnowałem już czasu, ja walę. No już pies osrał. Trochę się zmarnowało czasu. Dobra. Jep. Jakoś więcej się zrobiło tego. Dobra, i niech sypie. Zobaczymy, jak będzie, jak się wysypie wszystko. No. Ja pierdolę, ale na serio musiałem. A najpierw nie chciałem się pod... No, na początku pierwsze co, ej, klikam najlepsze. Jak, jak pisało w tym, co nie? Yy, I też z pamięci, że e się zmieniało materiał siewczy, a nie chciał się zmienić, to klikałem e, inne. I też dupa, bo e, nic nie działało. Dobra. Myślę, że dla pewności, że wszystko dobrze będzie. Dobra. No i fajnie. Teraz tylko znów trzeba G P S. Dobra, od razu się już nie ustawiło. Dobra. Jedziemy na spokojnie. <clears throat> Jedziemy na spokojnie sobie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I że już nam się nic nie spierdoli. Bo kurwnie mnie coś, jak coś się znów spierdoli. Dawki są automatyczne, to dobrze. Przynajmniej tyle, że w tej grze nie trzeba dawek ustawiać.
Mm. No, no nie, nie jednak nic już, bo chciałem coś powiedzieć, ale może kupimy też jakieś zwierzęta. Nie. Mm. Jak? Jak? Nie. Musiałem zły guzik kliknąć przypadkowo. Ja zawsze mam kurwa pecha i ja nie wiem kurwa skąd, ale mnie zaraz coś szczeli. Przez tego pecha, jakiego ja mam. Dobra. Okej. O, sypie. Dobra, kolejne minuty zmarnowane przez mój kurwa debilizm. Tak? Napełnione, napełnione, dobra. Okej. Już mnie nic kurwa nie wkurwi. Gdybym teraz machnął tym jebanym ciągnikiem, to kurwa odcinka byście nie mieli. Bo ja bym się wkurwił. Dobra. Okej. O Boże, kurwa, widzę, ja tak przez chwilę nie mówiłem, tak się zaciąłem. Nie wiem, kurwa, wytnę ten kawałek, bo kurwa nie widziałem już co mam z tą kurwa zrobić, tak nie wiem, kurwa, czy działa, czy nie. Czy ta technologia działa? Yy, i się tak nie odzywałem przez chwilę. Hmm. Dobra, posiejemy to. Yy, to siedem pasków, jeżeli nam się uda, cho-, choć chuja nam się da, yy, uda znaczy, chuja się nam uda, dać się pewnie da, ale nam się kurwa nic w życiu nie udaje. Mi bardziej, ale chuj w to. Niech jedzie przez chwilę sobie sam. Następna rzecz, yy, którą będziemy ogarniać, to pewnie jednak nie zwierzęta. To hura, hura. Yy, tylko gdzie kurwa mać to jest? Gdzie te zasrane siewniki?
Tu są, dobra. Następne gówno, jakie kupujemy, to jest któryś z tych yy, zjebanych gówien Amazonu. Bo ja się kurwa wkurwiam. Yy, już sobie nie wyobrażam, ile będzie roboty w żniwa te. Ale cieszę się. Będzie więcej, to lepiej się chyba z tego cieszyć, niż nie cieszyć. I teraz patrzymy, jak wygląda y, nasze... Dobra, ej, ładnie nam pole zrobiło się. Nie no, mega. Lepiej by nie było. Mówię. Mm, to my y, ruszamy. Okej. A teraz ziarno nam będzie pakować i jestem trochę głupi, bo zboczyłem z kursu, z kursu przez przypadeczek. Mm, ale na to kurwa nie zwracamy <laughs> uwagi. E, przypadkowo się wszystko da zrobić. E, co się da, to się da, wiadomo. Mm. Kolejna rzecz się napełnia. E, ale nawozu to mam tylko dwa worki. E, nasion mamy więcej. Ale czy mnie to obchodzi, czy mamy więcej? Tak, te nasiona tak gówno się kończą, to się cieszę. Mm. Tutaj zawrócimy, będziemy jechać w tą stronę, no to yy, wtedy coś zobaczę akurat sobie, ale nie wiem, dobra. Tu było za dużo, widzę, nawozu. Mm, zobaczy się, się, zobaczy się, kurwa, jak się zrobi tutaj to wszystko, to ile będzie najprędzej tych główien wszystkich. Dobra, tutaj nic nie ma, żebym przypierdolił, nie ma, dzięki Bogu. Okej. Dobra. Jedziemy. I niestety też tak trzeba zrobić. Dobra. Okej.
I co, jedziemy pięknie. No i kurwa zajebiście. No i niech się napełnia. Ziarno. Bo nawozu mamy troszeczkę tam zapasu. No szybko, kurwa, bo jedzie to gówno. Mm. Dobra, jest. I yy, azot. Widzę, że nasrane w niektórych miejscach jest azotu przez to, że niestety tam nie urosło. Ale trudno. Ale to trudno, trudno, trudno. Dobra, chuj. E, tutaj jest, jak chodzi o P H, ładnie. Trzeba będzie też tak na całym polu ogarnąć, żeby było. Ale tak jak będzie, to będzie. Nie obchodzi mnie to. Mm, dobra, w górę i tak, i napełnione pięknie. Nie no, jeszcze mm, nie mieliśmy ani razu mniej niż e, ogólnie te, na przykład sto czy tam dwieście e, ziarna, no to jestem szczęśliwy. Dobra. No to popierdalamy dalej po polu, co to taka mgła tam się zrobiła, czy kurwa woda? Tak, nagle kurwa tam ocean się zrobił bałtycki. Ej, no bez jaj kurwa, to wygląda, jakby tam był zasrany Bałtyk. Czy jakiegoś kurwa moda mam i tam będzie woda, na serio. No i chuj już w to. Nie. Coś się im pojebały chyba tekstury. I tam nic nie ma, no. Tam nic nie ma, nie ma, nie ma. Na spokojnie, nic tu nie ma. Nie wnikajmy na to. No kurwa. Tu jest woda. Czy to jest woda? Czy co to kurwa jest? To jest kurwa jakaś mgła, to jest gaz kurwa. Tu komorę gazową nam rozpierdolili. Jezuniu. Dobra. Tak. Dobra i tak i będzie dobrze. No. <coughs> Ja to myślałem, że to jaka komora gazowa albo woda, nie wiem. Co sobie mam myśleć e, na ten temat?
Mm. I czemu to się na polu tak stało? A jak poświecę w to? Dobra, mogło, ale fajnie jakby woda była na pole. Tak, żeby tu jest dołek, to woda by się wzięła i takie błoto. To byłoby fajne. Dobra, ładnie skręca. Tutaj ładnie leci, ładnie, ładnie. Pewnie i tak się gdzieś wykrzaczy i trzeba będzie pomóc mu. Ale na to nie zwracamy uwagi. Mm, dobra. Yy, ile już trwa? dwadzieścia trzy minuty? Gdzie i tak to skrócę do iluś tam. Chuj wie ilu, ale... Jezu, jak to szybko mija. No to my robimy timelapsik, widzowie. Jak skończymy to kółko, to aż tyle jedno kółko robimy. Ja pierdolę. Aż mi się kurwa duszno zrobiło. No serio, trzeba większe maszyny i większe ciągniki, Jezu. Rzecz biorąc, można byłoby wtedy, żebyśmy to trzysta tysięcy wziąć kredytu tyle, żebyśmy mieli więcej, wystarczył ten kredyt, tak żeby to i panele by wspomogły fotowoltaiczne. No i byśmy... Dobra. Przeanalizowałem sobie, jak będziemy teraz mieć to, to bierzemy po prostu pożyczkę. I jak będzie pożyczka, to yy, znaczy weźmiemy, jak będą pieniądze z tego, że żniw, to weźmiemy pożyczkę, która będzie trzykrotnie więcej niż normalnie jest. Weźmiemy to i będziemy spłacane z tego, co będziemy mieć z tego, no i kupimy lepsze ciągniki, to takie, co tam sądzicie? Nie wiem, dobra. Robimy timelapsa. No to siemanko.